To było podczas okupacji. Mieszkałem wtedy w Bydgoszczy. Z polecenia Armii Krajowej, wykorzystując organizacyjne kontakty, podjąłem pracę na węźle kolejowym w Bydgoszczy. Po krótkim przeszkoleniu zatrudniono mnie na parowozie przetokowym w charakterze palacza. Ponieważ znałem bardzo dobrze język niemiecki, po pewnym czasie udało mi się zdobyć zaufanie niemieckiego maszynisty. Nazywał się Schwabe. Miał 45-50 lat i zawsze chodził z cygarem w zębach. On właśnie wziął mnie na parowóz dalekobieżny. Woziliśmy pociągami osobowymi i towarowymi żołnierzy Wehrmachtu na front wschodni. Często jeździliśmy na Kijów, Orszę, Kowel, Równo, Łuck i Wilno. W trakcie tych podróży obserwowałem natężenie ruchu transportów wojskowych na poszczególnych trasach, a przede wszystkim starałem się ustalić ich zawartość. Zgodnie z poleceniem wywiadu AK wszystkie tego typu informacje przekazywałem Brederowi, który pracował u jubilera przy ulicy Złotej w Warszawie. Później już dowiedziałem się, że naprawdę nazywał się Stanisław Brzoskowski. Pamiętam, późną jesienią 1941 roku dostaliśmy polecenie wyjazdu z Bydgoszczy do Szczecina. Ciągnęliśmy na ogonie pociąg z rannymi. Po przyjeździe do Szczecina Głównego otrzymaliśmy rozkaz, ażeby usunąć z dworca na boczny tor rozjazdowy 4 wagony towarowe, które miały zatarte osie. Jechaliśmy w kierunku północnym, za Szczecin, do małej stacyjki Pölitz, dzisiejsze Police. Zatrzymaliśmy się przed zwrotnicą. Zanim odczepili nam te wagony, miałem dosyć czasu, żeby rozejrzeć się po terenie. W odległości 500, może 600 metrów od naszego postoju, po lewej stronie toru, za małym sosnowym lasem, zauważyłem też, że od strony tych zakładów niemieckie parowozy przetokowe wyciągają na stację cysterny. Z ropą, z benzyną, może ze smołą, nie wiedziałem. W każdym razie było tego dużo. Nasunęła mi się myśl, że w Policach musi znajdować się jakiś zakład przemysłowy, który ma ważne znaczenie dla niemieckiej machiny wojennej. Po powrocie do Szczecina otrzymaliśmy polecenie wyjazdu do Warszawy. Tu, korzystając z wolnej chwili, skontaktowałem się z Brederem Brzoskowskim przy ulicy Złotej. Opowiedziałem mu, co widziałem w Policach. Breder zaraz skontaktował mnie z Wrzosem, późniejszy pseudonim Jur. Wrzos zobowiązał mnie do naszkicowania położenia fabryki. Szkic taki przekazałem mu osobiście po 2 tygodniach na ulicy 14 Kilo Grzybów w Warszawie. Był to kryptonim ulicy Grzybowskiej 14. Wtedy w 1941 roku nawet nie wiedziałem, że moja informacja ma takie ważne znaczenie i że będzie początkiem specjalnej akcji wywiadu polskiego podziemia.
Ta wojna trwała 6 lat. Uczestniczyły w niej 72 państwa. Do wojska powołano około 110 milionów ludzi. Działania wojenne toczyły się na terytorium 40 państw. Niespotykane dotąd metody działań wojennych zastosowanych przez hitlerowskie Niemcy nadały jej charakter totalny. W wojnie tej Niemcy dysponowały olbrzymią siłą w ludziach i sprzęcie. Kilkumilionowa armia, tysiące czołgów, samolotów, setki okrętów wojennych i łodzi podwodnych, tysiące samochodów oraz innego sprzętu zmechanizowanego. Tylko przeciwko Związkowi Radzieckiemu w czerwcu 1941 roku Niemcy wystawiły 153 dywizje, w tym 34 pancerne i zmotoryzowane, 3,5 tysiąca czołgów, 5 tysięcy samolotów. Dysponowały również 29 dywizjami i 16 brygadami wojsk sojuszniczych. Te olbrzymie ilości sprzętu zmechanizowanego i zmotoryzowanego wymagały idących w miliony ton ropy, smarów, benzyny. Niezależnie od eksploatacji złóż naftowych na terenach podbitych, Trzecia Rzesza, jeszcze przed rozpętaniem wojny, realizuje plan zabezpieczenia armii w paliwa syntetyczne. Tuż przed wybuchem wojny powstają w Niemczech liczne i nowoczesne fabryki benzyny syntetycznej. Jednym z potężnych zakładów produkujących paliwo dla potrzeb hitlerowskiej armii była Hydrierwerke Pölitz, fabryka benzyny syntetycznej w Policach koło Szczecina. Wojewódzkie Archiwum Państwowe w Szczecinie. Wśród setek tysięcy zgromadzonych tu akt nowych nieliczne dotyczące Hydrierwerke Pölitz, mówi dr Bogdan Frankiewicz.
W 1938 roku założono spółkę akcyjną pod nazwą Hydrierwerke Aktiengesellschaft Pölitz. Był to zakład produkcji benzyny syntetycznej, czyli paliwa potrzebnego dla samolotów i dla późniejszych latających bomb. Fundusze na budowę tego zakładu dostarczyły znane zresztą towarzystwa akcyjne i banki, a między innymi IG Farben Industrie, które to zakłady przeznaczyły na budowę Hydrierwerke ogółem 2 miliardy marek. Pierwsze fundusze na ten zakład otrzymały Police w roku 1939, a mianowicie w wysokości 40 milionów marek. Otóż mamy tutaj właśnie taki list gwarancyjny na kredyt w wysokości 40 milionów marek, który ma być dostarczony w następnej racie w roku 1940.
Jeśli chodzi o te zakłady, to ich celem była produkcja benzyny syntetycznej, która miała osiągnąć w roku 1939 250 tysięcy ton, a produkcja docelowa miała wynosić 450 tysięcy ton. Jeśli chodzi o sam zakład, o jego wielkości mogą świadczyć następujące dane, że znajdowało się tam 260 km linii wysokiego napięcia, 25 km linii kolejowej, a same kominy miały wysokość 100 metrów. Obszar tych zakładów wynosił na ówczesne obliczenia 1200 murg. Zakłady te produkowały wyłącznie na potrzeby lotnictwa, na potrzeby, prawda, wojenne niemieckie i również dla słynnych latających torped V1 w Peenemünde.
Bydgoszcz. Tu mieszka Bernard Kaczmarek, były dowódca grupy wywiadu AK na Pomorzu, znanej pod kryptonimem Bałtyk 301, 302 i 303. Uczestnik Powstania Warszawskiego. Pseudonimy Wrzos i Jur. Odznaczony Krzyżem Virtuti Militari piątej klasy. Leon Haustorf, mieszkaniec Szczecina. Były kurier i łącznik dowództwa wywiadu AK Lombard. Uczestnik Powstania Warszawskiego. Pseudonim Mewa.
Dziękuję bardzo.
Zofia Dobiszewska zamieszkała w Szczecinie. Była łączniczka Armii Krajowej. Nazwisko okupacyjne Ewa Sadowska. Pseudonimy Ewa, Alinka i Gienia. Nasz znajomy z pociągu Ferdynand Słomiński, mieszkaniec Kwidzynia. Były członek grupy wywiadowczej Bałtyk 303. Pseudonim konspiracyjny Zając. Aleksy Jędryczka, inżynier chemik, pseudonimy Tyszke i Pomorski. Jemu powierzono organizację akcji Synteza. Hydrierwerke Pölitz im Bild. Pod takim tytułem wychodząca w Szczecinie gazeta Pommersche Zeitung dnia 22 lipca 1939 roku zamieszcza obszerny fotoreportaż poświęcony fabryce w Policach. Była to pierwsza, a zarazem jedyna oficjalna publikacja w prasie niemieckiej na temat budowy tego zakładu.